Z Ewangelii według świętego Jana. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Następnie On, Jego matka, bracia i uczniowie Jego udali się do Kafarnaum, gdzie pozostali kilka dni. Zapewne, kochani, każdy z nas choć raz w życiu był na uroczystości weselnej, czy na jakiejś ogólnie uroczystości rodzinnej i zdajemy sobie sprawę, ile to wymaga przygotowań, ile czasu należy poświęcić, aby taką uroczystość właśnie przygotować. Zdajemy sobie też sprawę z tego, ile niepokoju może się wkraść w nasze serce, kiedy czegoś na takiej uroczystości, nie wiem, zabraknie, coś się popsuje. Możemy sobie tylko wyobrazić, co mogli przeżywać nowożeńcy, czy starosta, czy gospodarz danego wesela, o którym przed chwilą przeczytałam. Może przeżywali jakiś stres, zmartwienie, że staną się punktem, centrum obmowy, krytyki czy nawet wyśmiania. I widzimy tutaj Maryję, która jest doskonałą obserwatorką. Widzi, że wina brakuje i mówi o tym wprost synowi. Mówi słowa: nie mają już wina. To tak, kochani, w skrócie. <clears throat> My, każdy z nas, przeżywa takie wesele, szczególnie ci, którzy tworzą relacje z Jezusem, którzy ją w jakiś sposób rozwijają. Nasze życie jest takim weselem. Oblubieńcem na naszym weselu jest właśnie Jezus. Sam powiedział o sobie, czytamy to w jednym z fragmentów Ewangelii, gdy uczniowie Jana pytali go, dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą. Jezus im rzekł, czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? No właśnie, kochani, Jezus jest z nami, a my często smucimy się w naszym życiu. Na pewno są takie sytuacje i jakoś nie będę tutaj dyskutować na ten temat, bo są takie wydarzenia, kiedy naprawdę sprawiają, że jesteśmy smutni. Przeżywamy jakieś wielkie cierpienie, zmartwienia i Jezus o tym wie. Natomiast chodzi tutaj o to, żeby przeżywać ten smutek, ten ból właśnie z Jezusem, ze swoim oblubieńcem i zwyczajnie Mu o tym powiedzieć. Tak jak to uczyniła właśnie Maryja. Moi drodzy, każdy z nas może w prosty sposób o tym Jezusowi powiedzieć. Każdy z nas może też tym swoim smutkiem dzielić się z innymi, bo inni są posłani dla nas od Boga, aby też zaradzać naszym potrzebom i właśnie tym smutkom. I tutaj, kochani, przychodzi mi na pamięć takie wydarzenie sprzed kilku tygodni ze szkoły, kiedy jeszcze było nauczanie takie normalne, stacjonarne, nie online. Otóż pewnego dnia przyszłam do jednej z klas młodszych dzieci i jeden z chłopców bardzo płakał. Okazało się, że nie wziął z domu piórnika. Dla takich małych dzieci nie mieć piórnika na lekcji to jest naprawdę wielka tragedia. Jest to wielki problem. I zapytałam się, Czy możemy skontaktować się z tatą, czy mamą, żeby ten piórnik przynieśli. Niestety rodzice, chłopczyk podał numer telefonu, zadzwoniliśmy, rodzice mówią, że są w pracy, nie dadzą rady tego piórnika dowieźć do szkoły. Pamiętajmy, że jesteśmy w czasie pandemii, są pewne też restrykcje, dzieci nie mogą pożyczać po prostu sobie przyborów szkolnych. I to było ciekawe, bo chłopiec dalej był smutny, dalej płakał, rozpaczał. Dzieci słyszały rozmowę z rodzicami, słyszały moją rozmowę z tym chłopcem i w pewnym momencie jedna dziewczynka mówi: siostro, ja wiem, co można zrobić. No i byłam zaskoczona, mówię: słucham, proszę siostry, niech każdy z nas da po jednej rzeczy temu koledze i będziemy te rzeczy dezynfekować. No i rzeczywiście <laughs> tak się stało. Każdy coś tam dał swojego. Ktoś dał kredkę, ktoś linijkę, ołówek, długopis. Rzeczy zostały zdezynfekowane. Chłopiec miał przybory szkolne na cały dzień. Ktoś może pomyśleć sobie, a cóż to takiego? Nie, moi drodzy, to jest naprawdę niesamowite, że takimi właśnie prostymi rzeczami, taką naszą codziennością możemy sprawiać innym radość. Uśmiech tego chłopca na końcu, kiedy już miał zebrane przybory szkolne, które były mu potrzebne do lekcji, uśmiech tego chłopca naprawdę był wyjątkowy i widać było, że jest szczęśliwy. Myślę, że taką radość, to już nawiązuję z powrotem do Ewangelii, na pewno taką radość mieli też w sobie nowożeńcy, gdzie na nowo mogli się cieszyć tym, że nie brakuje im miłości, nie brakuje im radości, czego symbolem właśnie było wino w Ewangelii. I kochani, chcę się jeszcze zatrzymać na chwilę przy jednym zdaniu z tego fragmentu Ewangelii. Czytamy: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. To zdanie jest dla mnie osobiście taką zachętą do tego, aby pielęgnować w sobie dobre wspomnienia, które mamy. Święty Ignacy w swoich ćwiczeniach ignacjańskich zaleca odprawiającym rekolekcje, aby w czasie strapienia, czyli smutku, przywoływać na pamięć te wydarzenia, które sprawiały nam w ciągu dnia radość, aby przypominać sobie to, co dawało nam niejako skrzydeł w ciągu dnia, aby przypominać sobie te chwile, kiedy byliśmy z Bogiem blisko, kiedy był ktoś z nami blisko, z kim mogliśmy dzielić swoje bóle i strapienia.
Zachęcam Was, aby w tych dniach przypominać sobie o takich radosnych chwilach, aby przypominać sobie o dobrym czasie spędzonym z Bogiem, przypominać sobie te wydarzenia z ludźmi, które dodawały Wam otuchy, radości, gdzie czuliście się po prostu szczęśliwi w taki zwyczajny sposób. Zapraszam Was też do tego, aby w prosty sposób przedstawiać Jezusowi swoje potrzeby, swoje braki, aby zwyczajnie o nich mówić, tak jak powiedziała Maryja.